Siemano, witam serdecznie w kolejnym dniu wyjazdowym. Dzisiaj będę jeździł EVIE S1, fajną maszyną miejską. Po takich terenach wzdłuż autostrady sobie chcę pojeździć. No pogoda dzisiaj nie sprzyja, nie jest zbyt ciekawie, ale cóż to dla mnie. Kilka słów o tym rowerku. No jest to rowerek oczywiście elektryczny z silnikiem 36V o mocy 250 W, zlokalizowanym w tylnym kole. Jest to silnik przekładniowy, malutki, zobaczcie, dużo mniejszy niż tarcza hamulcowa. Od hamulców hydraulicznych tarczowych, jak już <laughs> można było usłyszeć. Przód i tył hamulec tarczowy. Bateryjka 36V tutaj zlokalizowana w ramie, zabudowana tutaj jest. Tu jest port ładowania tej baterii. Fajny wyświetlacz, słuchajcie. Pokażę go, włączę. O, zobaczcie. Wyświetlaczyk taki. Mryga jak zwykle. O, teraz nie mryga. Zależy z jakiego ujęcia. Mamy tutaj podstawowe informacje. Prędkość, średnia prędkość, maksymalna ODO, czyli 340 km przejechanych ogólnie kilometrów tym rowerem. No i trip tutaj oczywiście w kilometry Wam pokażę danego dnia, ile jeździliście. Czas jazdy dzienny, no takie podstawowe informacje. Bateria w takich słupkach jest pokazywana. No i tutaj stopnie wspomagania. Mamy ich 5. Jest tutaj zainstalowany czujnik tensometryczny, słuchajcie, czyli dla ludzi, którzy nie wiedzą, co to jest czujnik tensometryczny, jest to czujnik zlokalizowany tu, w tej okolicy. Jest to czujnik nacisku na korbę. Jak mocno naciśniecie, tak rower odda Wam energię. Jest to fajnie tutaj wystopniowane w 5 stopniach wspomagania. Także każdy może dostosować sobie sposób tego wspomagania. Od dla tych, co nie chce się pedałować na piątym biegu, dla tych, co troszeczkę się zmęczyć, na pierwszym stopniu wspomagania. Można sobie właśnie dostosować wszystko tak, jak się chce. Tutaj mamy sterownik roweru. Tutaj jest blokada, taka półkolista. O, tutaj wychodzi taki patyk, widzicie? I możemy to odblokować taką specjalną kartą albo aplikacją. Tutaj Wam pokażę właśnie, jak to działa w garażu, bo kartę teraz nie wziąłem ze sobą, bo ja generalnie nie używam tej blokady. Zobaczcie, teraz Wam pokażę. Tu w garażowych warunkach tu mamy taką blokadę, tą, o której Wam mówiłem cały czas, i teraz zablokujemy sobie. On tak kwiknął, nie? I macie taką podkówkę, nie? I teraz, żeby to odblokować, mamy taką kartę. Wygląda jak karta kredytowa, którą przykładamy sobie tu.
I rower nam się odblokowuje. Spójrzcie jeszcze raz. Fuch. Zablokowany, koła wam nikt nie obróci, nie odjedzie na tym rowerze. I przykładamy. I ona się odblokowuje. Tak to właśnie wygląda. Jak już mówiłem, dedykowana aplikacja jest, gdzie możemy sobie sprawdzić dystans przejechany, możemy sprawdzić, gdzie rower się aktualnie znajduje. Zaraz Wam to zademonstruję. Teraz Wam pokażę dedykowaną aplikację. O, zobaczcie, tak ona wygląda po włączeniu. Battery, tutaj to wiadomo, no to 100%, mamy 70 km do przejechania. No ja pojeździłem niedużo, rower mam w pełni naładowany, jeszcze nawet <laughs> nic nie zeszło. Dystans, tutaj trzeba wejść odpowiednio i tam jakieś poustawiać różne zakresy, bo to są zakresy od do. Tutaj na dole macie CO2 saved, ile żeście zaoszczędzili, <coughs> ile żeście zaoszczędzili dwutlenku węgla <laughs> do atmosfery, jeżdżąc właśnie rowerem, a nie spalinowym samochodem. Total dystans 309 km, jak widzicie. Bike settings tutaj mamy. Tutaj możemy sobie poustawiać różne, najróżniejsze rzeczy. Tutaj mamy na przykład wersję oprogramowania roweru. Można ściągnąć, jeżeli pojawi się nowa. Co tutaj jeszcze mamy? To jakieś drużyny można tworzyć. <laughs> Czekajcie, bo tutaj jeszcze było coś takiego. O, patrzcie. Tutaj możemy sobie na przykład ustawić czujnik ruchu. Jeżeli ktoś wasz rower ruszy, to dostaniecie od razu informację na tej aplikacji. No bo to taka wbudowana jest jakby taki alarm, nie? Rower jest śledzony na bieżąco, gdzie jesteście. Mamy tutaj też instrukcję obsługi. Wróćmy, zobaczcie. Tu wchodzimy sobie. Jestem gdzieś w szczerym polu. Dokładnie tutaj jestem, nie? Nie wiem, jak to działa, ale no, aplikacja, rower generalnie wysyła sygnał do aplikacji, gdzie się akurat znajduje, choć nie trzeba tutaj instalować żadnej karty SIM, nic takiego. On po prostu wysyła swoją pozycję. Nie wiem, jak to działa, nie pytajcie, nie mam zielonego pojęcia. No i tu po prawej stronie, gdzie widzicie Bike Unlocked. Tutaj możecie sobie odblokować tą, co Wam mówiłem, blokadę koła. Albo kartą, tak jak widzieliście, albo właśnie tutaj przez aplikację. Tylko raczej radzę ze sobą kartę brać, bo ta aplikacja czasem ma problemy z połączeniem się z Bluetoothem, <laughs> więc pojedziecie bez karty, zablokujecie sobie koło, no to możecie jeździć w czarnej dupie i będziecie ciągnąć rower <laughs> jak złodziej, nie? No i tak właśnie to wygląda ta apka. Rower posiada w opcji bagażnik 25-kilowy, taką nośność. W standardzie go nie ma, możecie sobie dokupić w opcji bagażnik bardzo konkretny. To w ogóle jest wszystko konkretne, zobaczcie, to jest taka konkretna Blacha aluminiowa to nie jest jakaś taka wydmuszka jak w niektórych rowerach. Kosz przedni, bagażowy, taka typu holenderka można powiedzieć. Fajnie to wygląda. Oświetlenie oczywiście przód, jak i tył. Wszystko jest zintegrowane łącznie z tym, <laughs> łącznie z wyświetlaczem. Włączamy to klasycznie, przytrzymując strzałeczkę do góry na pilocie. Tutaj pojawi się symbol świateł. No i już mamy oświetlenie z przodu, znaczy z tyłu i z przodu. O, pod spodem zlokalizowany pod koszem. Fajnie się jeździ tym rowerem, chociaż nie jest to moja bajka, bo ja nie lubię tego typu rowerów. Jest to twardy rower, twarda wersja, nie ma tu żadnej amortyzacji. No i jest to rower dla ludzi wyższych, ponieważ niżej niż to, co tutaj jest, już się praktycznie nie da. No może jeszcze o centymetr i to wszystko, więc małe ludziki na tym nie pojeżdżą. Siodełko wąskie, ale miękkie. Mnie osobiście dupsko boli, jak siedzę na tym siodełku, bo ja preferuję szersze siodełka, no takie mam preferencje. Hamulce bardzo dobre, hamulce tarczowe, muszę przyznać. Rower staje dęba, ale mówię, najbardziej ten wyświetlacz mi się tak bardzo podoba, on jest tak, zobaczcie, wtopiony w kierownicę, że jest po prostu genialne. Dobra, pojeździcie ze mną trochę tu na klacie, więc przypinam Was i już możemy zasiąść na tą wspaniałą maszynę. Zaczniemy od drugiego stopnia czy trzeciego i tyle. Polecimy sobie tutaj pod górę na trzecim stopniu wspomagania, 18 na godzinę, całkiem sympatycznie. Nie, damy piątkę, po co się męczyć. Piąty stopień wspomagania i wspinamy się pod górkę. Muszę przyznać, że rowerem z tensometrem jeździ się naprawdę jak zwyczajnym rowerem, tyle że lżej. To, o czym wspominałem wcześniej, czyli stopnie wspomagania, bardzo fajnie potrafią wyregulować to właśnie wspomaganie nas. A dlaczego mówię, że się jeździ jak normalnym rowerem? To mówię, czekajcie, odsłonię buzię, będzie mnie lepiej słychać. To mówię dla ludzi właśnie, którzy pierwszy raz słyszą o takiego rodzaju czujniku. Może wyjaśnię, w rowerze są dwa rodzaje czujników. Znaczy dwa, z którymi ja się akurat spotkałem i które testowałem. To jest czujnik pas, tak zwany. Jest to czujnik, który odczytuje obroty korby. No i jest czujnik tensometryczny, który odczytuje nacisk na korbę właśnie. Są zwolennicy i przeciwnicy jak i jednego, jak i drugiego rozwiązania. Ja jestem zwolennikiem czujnika pas, czyli obrotu. Bardzo dużo ludzi ceni sobie właśnie, ja jednak zasłonię buzię, bo zimno. I tutaj właśnie jest czujnik tensometryczny. Jak mocno naciśniecie, tak rower wam się odwdzięczy. Na tym to polega. Rower ten jest w pełni oczywiście legalny. Ma wszystkie certyfikaty, TIF, jakieś tam inne jeszcze. Normalnie możecie się tym przemieszczać po ulicach.
I nie musicie się martwić, że narazicie się na jakieś nieprzyjemności ze strony władz. Rower osiąga 25 km na godzinę, nie więcej. Napęd się rozłącza, silnik generuje moc 250 W. Wszystko jest legitnie. Nie macie tutaj oczywiście manetki, która jest pseudo nielegalna, chociaż w przepisach tego nie ma. Ale niech będzie, nie ma manetki, jest legalnie. Ogólnie rowerem jeździ się bardzo przyjemnie, nie powiem. Choć mówię, twardzioch, bo nie ma żadnej amortyzacji. W takim terenie też da się przejechać, choć nie jest to zbyt komfortową jazdą, jak na przykład na kwacie czy rowerze górskim. Bateria starcza na około 70 km w tym rowerze, co uważam, że bardzo fajny wynik. No i rower jest przede wszystkim bardzo lekki. Nie, naprawdę jest bardzo lekki. Cała konstrukcja jest aluminiowa. Mamy tutaj zastosowane, już nie wspomniałem, zapomniałem o tym na początku, przerzutki 9-stopniową przerzutkę Shimano Altus. Jest tylko przełożenie na tylnym kole. Z przodu nie mamy żadnej przerzutki. To powiem Wam w zupełności wystarcza w elektrykach. Rzadko kiedy zmienia się przełożenia. Tylko w tych słabszych, właśnie takich jak tutaj, to jest należy do słabszych rowerów elektrycznych, może się czasem przydać, podjeżdżając pod większe wzniesienie, jak najbardziej. Samo oświetlenie tutaj zainstalowane jest fajnej jakości. Możecie zobaczyć sobie na innych moich materiałach na playliście o EVIE S1. Tam też robiłem nocne jazdy. Oczywiście w lato, jak było ciepło, fajnie, przyjemnie. O 12 w nocy z córką pojechałem, wybrałem się na miasto. Warto zobaczyć ten materiał, jeżeli kogoś interesują jazdy nocne, jak się sprawdzi. Opony tutaj to są Schwalbe, no wszystko jest legitne, materiały są w bardzo fajnej jakości i cały rower jest w bardzo dobrej jakości wykonania. Także tutaj do niczego nie można się przyczepić. Rower idealnie nadaje się do terenów zurbanizowanych, utwardzonych, do miasta wręcz jest przeidealny dzięki kołom. Właśnie o kołach też nie wspomniałem, są tutaj koła 27,5 cala. Takie pośrednie, to jest takie pośrednie rozwiązanie między 28, czyli prędkością, a 26 zwrotnością. Pozycja na rowerze jest taka bardziej pochylona do przodu. Niestety wynika to z konstrukcji roweru. Mówię niestety, bo ja na przykład lubię pozycję o taką, nie? Jak sobie siedzę prosto, a tutaj no niestety na chwilę obecną, na taki gotowy rower nie możemy tego zrobić, chyba że zastosujemy tutaj regulowany mostek. Wtedy jak najbardziej. Ja robiłem tak w swoich innych rowerach, ale wiem też, że niektórzy lubią taką pozycję na rowerze, więc to jest, wiecie, no to jest kwestia gustu, nie? O gustach się nie dyskutuje. Słuchajcie, rower do tanich nie należy, ale za tą ceną, Idzie naprawdę świetna jakość wykonania. I na pierwszy rzut oka w ogóle nie widać, że to jest rower elektryczny, ponieważ wszystkie elementy i cechy roweru elektrycznego są tu doskonale ukryte. Zapomniałem wspomnieć, że macie tutaj oczywiście mocowania gwintowane tu, tu, tu i tu. Ten koszyk jest mój na bidon. Możecie sobie przyczepić co tam chcecie, można też doczepić zapasową baterię. Nie ma żadnego problemu. Dla chcącego nic trudnego. Generalnie rower to fajna opcja do miasta, jak już wspomniałem. I fajny w ogóle design tego roweru, taki czarny mat. Ja to uwielbiam takie kolory. Trochę nie pasuje mi to różowe zapięcie tutaj koła, znaczy różowe, fioletowe, ale to zawsze można wymienić, to nie są drogie rzeczy. I to mówię, kwestia gustu, co kto lubi. Ten koszyk jest bardzo fajny, on mi się bardzo przydaje. Ja jak do pracy jeździłem, bo też jeździłem tym rowerem parę razy, to sobie tutaj plecak kładłem. Normalnie fajnie wszystko jest, trzyma, nie ma żadnego problemu. Zobaczcie, podparty takimi kurde wspornikami. Tu jest przykręcony na taką stopę, także jest no spoko, nie? Ogólnie fajnie jeździ się tym rowerem, ale fajnie jeździ mi się innymi typami rowerów, więc mówię, to jest znowu kwestia gustu, co kto lubi. No i dobra, tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć przejażdżkę, krótką przejażdżkę, bo zimno dzisiaj jest jak cholera. Przyjdzie lato, będzie lepiej, pojeździmy trochę dalej. Kończymy na dzisiaj, jakby ktoś chciał kupić taki rowerek, oczywiście link zostawiam w opisie filmu. No mówię, cena jest duża, ale za ceną idzie fajna jakość. Co kto lubi, zerknijcie, a nuż wam się spodoba. EVIE S1. Urbexowa wersja fajnego roweru.